Biblioteka zapomnianych zaklęć. Biblioteka Zauronu nie była zwykłym miejscem. Była to skarbnica, w której przechowywano zaklęcia zbyt niebezpieczne, by można było ich używać. Zaklęcia, które mogły zmienić rzeczywistość, były zamknięte w magicznych pieczęciach. Młody adept magii, Elian, miał za zadanie sortować i katalogować zwoje. Pewnego dnia, podczas porządkowania, znalazł małą, niepozorną księgę. Zaciekawiony, Elian otworzył ją, zdejmując przy tym barierę ochronną. Natychmiast z książki wydobyła się potężna, mroczna energia. Zaczęła tworzyć iluzję, ożywiając posągi i przedmioty. Zrozumiał, że uwolnił coś, czego nie powinien. Chaos ogarnął całą bibliotekę. Książki zaczęły latać, a duchy zmarłych autorów unosiły się w powietrzu. Elian wpadł w panikę, ale szybko zrozumiał, że musi naprawić swój błąd. Musiał znaleźć sposób na zamknięcie zaklęcia, zanim zniszczy ono całą bibliotekę, a magiczna energia przeniknie na zewnątrz. Elian zaczął szukać w innych księgach, desperacko próbując znaleźć kontrzaklęcie. Był sam, a chaos narastał z każdą minutą. Musiał odnaleźć formułę, która pozwoliłaby mu uwięzić z powrotem to, co uwolnił. Im bardziej szukał, tym bardziej magiczna energia opanowywała jego umysł, tworząc wizję. Po wielu godzinach walki z iluzjami znalazł mały zwój. Było na nim zaklęcie, które mogło zneutralizować klątwę. Wymagało to jednak poświęcenia części jego własnej energii. Elian, bez chwili wahania, zaczął wypowiadać zaklęcie, czując, jak jego siły powoli go opuszczają. W końcu, po długiej walce, magiczna energia cofnęła się. Chaos ustał, a książki wróciły na swoje miejsca. Elian, wyczerpany, upadł na ziemię. Wiedział, że popełnił błąd, ale uratował bibliotekę. Zrozumiał, że magia, choć piękna, może być też niebezpieczna. Od tamtego dnia stał się strażnikiem biblioteki, pilnując, by nic podobnego nigdy więcej się nie wydarzyło.